Witam. Zapraszam Cię do medytacji uziemienia. Ponieważ jak człowiek żyjący na ziemi jesteś do, do niej przywiązany. Siła przywiązania ziemskiego sprawia, że nie odrywasz się od ziemi i nie szybujesz w przestworzach. W dzisiejszych czasach, w których tak wielką rolę odgrywa myśl, rozum, szczególnie ważne jest, by uświadomić sobie kontakt z ziemią i połączenie z dolnymi czakrami ciała. Także po to, aby się wzmocnić. Sposób uziemienia przekazuje informacje o tym, jak czujesz się w danej chwili, w otaczającym cię świecie. Czy znalazłeś się w nim bezpiecznym miejscu? Czy jesteś może w nim dobrze zakorzeniony? W zależności od samopoczucia, sytuacji życiowej, uziemienie zmienia swoją formę, rozmiar i wygląd. Dlatego masz prawo mieć na własność swój kawałek ziemi, podpisany swoim imieniem i nazwiskiem. I aby się nim cieszyć, posługiwać, aby razem z tobą współpracował. Aby twój kawałek ziemi transformował wszystko, co do niego wysyłasz, i aby dostarczał ci już oczyszczoną energię z powrotem dla ciebie, twój system energetyczny. Zapraszam. Uziemienie i energia ziemi. Usiądź wygodnie na krześle. Wyprostuj plecy. Głowę lekko wysuń do przodu. Obie stopy rozstaw na podłodze na szerokość ramion. Odpręż ciało. Skieruj uwagę do wnętrza. Możesz mieć zamknięte oczy lub pozostawić otwarte. Wyobraź sobie, co czujesz w tej chwili siedząc na krześle. Skieruj swoją uwagę na dolną część miednicy. Wykonaj spokojny i głęboki wdech w ten obszar. Nie spiesz się. Znajdź swój własny rytm. Wyobraź sobie, że z twojej miednicy lub z kości ogonowej prowadzi połączenie z ziemią, na przykład w formie korzenia. Połączenie to wyrasta początkowo z twojego ciała, a następnie biegnie dalej poprzez piwnicę, warstwy ziemi.
Jak odbierasz poszczególne przestrzenie i warstwy ziemi? Jak je postrzegasz w tej chwili? Jakie emocje się z tym łączą? Nie oceniaj tego, co czujesz lub widzisz, lecz pozwól płynąć do siebie z zewnątrz obrazom i uczuciom im towarzyszącym. Jak wygląda dzisiaj Twoje osobiste połączenie z ziemią? Jaki ma kolor, strukturę, konsystencję? Czy jest duża? Czy zmieniała się forma, kolor lub struktura w drodze do wnętrza Ziemi? Czy są obszary, w których energia płynie łatwo, a może są, w którym energia płynie z trudem? Pobawmy się kolorem, rozmiarem lub innymi cechami tego uziemienia i wypróbuj, jak się czujesz w tej chwili z danym kolorem. Rozszerz swoje korzenie, zwęż je i poczuj, co się wtedy dzieje. Jeśli nie czujesz lub nie spostrzegasz niczego szczególnego, nie przejmuj się tym. Kontynuuj po prostu ćwiczenie i nie poddawaj się stresowi. A teraz dostosuj uziemienie do obecnej chwili, tak aby poczuć się dobrze i pewnie. Jak potrzebujesz, pomóż sobie dłońmi.
Żyjąc tu na ziemi, jesteśmy w stałym kontakcie z energią Ziemi. W zależności od samopoczucia, sytuacji życiowej, nasze uziemienie zmienia swoją formę, rozmiar i wygląd. Dlatego masz prawo mieć na własność swój kawałek ziemi. Wpisz teraz w wyobraźni w uziemienie swoje imię i nazwisko, a także aktualną datę lub datę, która jest dla ciebie ważna, i weź je całe w posiadanie. Poczuj się u siebie. Poczuj transformację tej energii. To jest twój kawałek ziemi, który możesz uformować jak chcesz. Może znajdować się tylko na szerokość twoich stóp, a może zająć powierzchnię całego pokoju, w którym jesteś. To ty decydujesz, bo ta przestrzeń jest przypisana tobie i ona z tobą współpracuje. Pozwól sobie na to. Przecież wziąłeś ją na własność, a własność zobowiązuje. Pozwól płynąć teraz energii ku górze, do twojego ciała, aby wypełniło twoją aurę, całe twoje pole energetyczne. I powiedz do siebie, jestem tu i teraz i obiema nogami stoję mocno na ziemi. Jestem tu i teraz i obiema nogami stoję mocno na ziemi. Jestem tu i teraz i obiema nogami stoję mocno na ziemi. Możesz teraz doświadczyć połączenia z ziemią, z energią z niej promieniującą. Twoja uwaga skierowana jest w dolny obszar ciała, aktywujesz czakrę korzenia. Następuje wymiana energii z ziemią, która przejmuje starą energię, przekształca ją i zwraca ci w postaci, w jakiej potrzebujesz.
Gdy pojawią się myśli lub uczucia, których w danej chwili nie potrzebujesz, pozwól im po prostu odejść przez uziemienie. Ziemia przyjmie wszystko bez wartościowania i zwróci te, ci tą energię po przetransformowaniu. Nie zapominaj o oddechu. Trzymaj się prosto i odpręż się. Pozwól sobie na tą wymianę. Pozwól swojemu ciału, aby puściło do ziemi to, czego nie potrzebuje i przyjęło w zamian za to energię czystą, przetransformowaną, odpowiednią na teraz dla ciebie. Jeżeli masz jakieś życzenia lub pytania, wyślij je teraz do ziemi. Daj polecenie, aby przypłynęło do ciebie w formie wiadomości lub niespodzianki jako odpowiedź. Ziemia lubi takie wyzwanie. Wypełnij całe swoje ciało, pole energetyczne energią Ziemi. Podziękuj jej za nią. Wycofaj się powoli ze stanu wewnętrznej koncentracji i zacznij powoli się poruszać. Gdy już to zrobisz, wstań i przejdź się z twoim nowym uziemieniem po pokoju lub tam, gdzie jesteś. Jak je odbierasz? Pozostań z nim przez chwilę na stałe. Możesz w systemie ciągłym wysyłać do ziemi to, co ci jest niepotrzebne. Ziemia lubi być użyźniana, daje potem bardzo obfite plony. Jak się czujesz, mając takie możliwości w tej chwili?